Podcast Efekt Synergii w Biznesie. Seria Business Couch.
Ja mam poczucie takiego zrozumienia tematu, w którym my się poruszamy pomiędzy dwoma jakby skrajnymi jakby obszarami, czy dwoma skrajnościami. To znaczy jedna skrajność to jest taka na przykład, że mamy za mało budżetu, za mało pieniędzy, za małe przychody, jakby i ten wynik finansowy nam się nie do końca spina, versus mamy za dużo przychodów i mamy problem, co z tymi pieniędzmi zrobić.
Mhm. To chyba jest mniejszy problem z drugiej strony, tak?
I podejrzewam, że ta druga skrajność, czyli za dużo dla wielu przedsiębiorców może nie być na dzisiaj przynajmniej problemem, który oni identyfikują, ale w mojej ocenie trzeba gdzieś znaleźć to optimum, tak? To znaczy każdy z tych pięciu problemów, o których zaraz będę mówił, on będzie miał właśnie taką stronę albo czegoś nie ma, brakuje i jest niedobór, albo jest tego za dużo i to też nie jest dobrze.
Mhm.
I chodzi o to, żeby znaleźć pewną optymalną ścieżkę, która dla naszej firmy przy danych uwarunkowaniach i przy poziomie biznesu, na którym jesteśmy, była dla nas najbardziej tak jakby odpowiednia. I to jest jakby tutaj kluczowe.
Mhm.
I przechodząc już do tych pięciu takich kluczowych problemów, i one wydadzą się banalne, <laughs> jak o nich powiem, ale za chwilę jak będziemy rozpakowywać poszczególne te obszary, wydaje mi się, że będzie to jasne i nasi słuchacze, widzowie będą w stanie to dużo lepiej jakby zrozumieć i zobaczyć.
Mhm.
Czyli pierwszy taki, z którym się często spotykam, to jest brak pieniędzy, albo właśnie skrajne za dużo pieniędzy, albo jakiś poziom przychodów, czy nieoptymalne koszty, które dla właściciela nie są takie, jak on chciałby, żeby one były.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to jest jakby pierwszy problem. Drugi to jest problem związany z brakiem klientów, albo zbyt dużą liczbą klientów, albo niedopasowaniem klientów, więc to jest jakby drugi.
Mhm.
Trzeci to jest kwestia czasu, czyli tego, ile tego czasu mamy na poszczególne działania biznesowe, czy jesteśmy w stanie nasz biznes skalować. Kolejny problem to jest zbyt dużo pomysłów na rozwój tego biznesu, albo zbyt mało tych pomysłów, po prostu ich brak.
Mhm. Mhm.
No i kolejna rzecz, taka bardzo miękka, ale ona się mocno też jakby pokazuje w organizacjach. Brak takiej kultury organizacji, misji, wizji, wartości, która jakby spaja te wszystkie elementy w całość. I to, co jest taką naukową też podwaliną tych problemów i takiego mojego podejścia do zarządzania biznesem, to są teorie związane ze zrównoważoną mapą strategii, zrównoważoną kartą wyników, czyli takiej koncepcji naukowej Kaplana Nortona, którzy zastanawiali się, jak ułożyć dobrze strategię biznesową organizacji i jak nie zwracać uwagi tylko i wyłącznie na jeden aspekt, czyli na przykład na aspekt finansowy, ale co jeszcze może wpływać na to, że ten aspekt finansowy się pojawia w organizacji.
Mhm. Okej, no to Michał nas tutaj <laughs> rozjechał totalnie.
Ja za nie mówiłem, bo właśnie zrozumiałem, że to, co ty uprawiasz, to nie jest consulting na czuja.
<laughs>
A wydaje mi się, że dużo takiego jest na rynku, consulting na
No nie jest.
Mhm.
czuja, tylko to jest taki usystematyzowany według pewnego takiego frameworku, który no, nie, może nie jest powtarzalny, ale obszary jego są jakoś opisane i te obszary, usprawniając te obszary, usprawnia się całą organizację, ale jednak patrzymy na całą organizację.
Patrzymy na całą organizację i to zależy od tego, na jakim poziomie ogółu rozmawiamy, dlatego że na poziomie takim ogólnym to każda firma pewne obszary ma takie same, tak? Ona się
Tak.
Mhm.
niczym jakby na poziomie ogólnym nie różni, no bo każda firma musi właśnie zastanowić się nad swoimi przychodami, kosztami, nad tą perspektywą finansową, bo to już jakby trochę wchodzimy w wyjaśnienie jakby metodyki tego podejścia Kaplan Nortona, że jest perspektywa finansowa, perspektywa klienta, perspektywa wiedzy rozwoju, perspektywa procesów, no i perspektywa misji, wizji, wartości, tego, co spaja, tak?
Mhm.
I te cztery perspektywy będziemy za chwilę jakby dużo bardziej szczegółowo omawiać, ale z perspektywy firmy każda firma musi zwrócić uwagę na wszystkie te cztery obszary.
Okej, ale... Mhm.
Jeśli spodobał Ci się ten klip, zapraszamy do oglądnięcia całego odcinka na naszym kanale YouTube pod nazwą Efekt Synergii w Biznesie. Naszych podcastów możesz także wysłuchać w wersji audio na wszystkich popularnych platformach podcastowych, m.in. Spotify, Apple Podcasts i Google Podcasts.